Witam, tu Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Dzisiaj sałatka serowa z oliwkami. Bardzo prosta, szybciutka w przygotowaniu i bardzo smaczna. Można ją podać jako samodzielne danie lub yy, z dodatkami typu pieczywo, chrupiące tosty czy pokrojone w kostkę i przysmażone na oliwie czosnkowej grzaneczki. W każdej wersji jest bardzo smaczna i bardzo sycąca i mam nadzieję, że Wam również posmakuje. Przepis i składniki podaję na w w w kropka skutecznie kropka t v, gdzie serdecznie zapraszam, a za chwileczkę pokażę, jak ją przyrządzam. Zapraszam.
Do naczynka dodaję łyżeczkę oliwy z oliwek, pół łyżeczki musztardy i dokładnie mieszam. Dodaję także łyżeczkę kwaśnej śmietany lub gęstego jogurtu. Odstawiam na bok. Pół główki sałaty lodowej rwę na mniejsze kawałeczki i dodaję do miski. Do sałaty dodaję dwa plasterki cebulki pokrojonej w drobną kostkę, kilka plastrów żółtego sera kroję w mniejsze kawałki, dowolne. Ser dodaję do sałaty. Kilka plasterków odkładam na bok do przyozdobienia. Dodaję także kilka plastrów sera pleśniowego, w moim przypadku jest to ser brie. Kilka czarnych i kilka zielonych oliwek dzielę na połówki. Kilka odkładam do przybrania, pozostałe dodaję do sałatki. Pół pomidora można wyfiletować i obrać ze skórki, ja biorę w całości, kroję na mniejsze cząstki. Dodaję przygotowany wcześniej sosik i dokładnie mieszam. Zależy mi na tym, aby sosik ładnie pokrył każdy składnik sałatki, dlatego delikatnie wymieszam całość ręką. Ręka oczywiście jest czysta. I gotowe. Zostawiam teraz na pięć do dziesięciu minut, aby smaki ładnie się przegryzły, po czym od razu podaję.
I gotowe. Prosta, smaczna i bardzo szybka, a przy tym sycąca sałatka już na talerzu. Podaję samą bez żadnych dodatków lub z dodatkami typu świeża bagietka z masełkiem, złocisty i chrupiący tost, czy paluchy z ciasta francuskiego. W każdej wersji smakuje wyśmienicie. Mam nadzieję, że przypadnie Wam do smaku i oczywiście życzę smacznego.